A badali ci jąderka? <laughs> Generalnie u mnie na komisji wojskowej, ja generalnie no to nas jakby wzięli bardzo dużo osób z tych, których znałem, jakby byliśmy ten, <laughs> byliśmy na jednej komisji, nie wiem, jak się tak wylosowało, ale tak, generalnie komisja wojskowa to to był jakiś hit, nie? Stary, no historia z życia, opowiadam historię z życia, może to ktoś szotować, może nie. Generalnie jesteśmy na komisji wojskowej i tam robią z tobą taki wywiad, nie? Typu, jakie są twoje zainteresowania i tak dalej. Ja, ja jak taki N P C to odpowiedziałem, <laughs> no gry komputerowe, nie? No gry komputerowe. Pan siedzi, pewnie już dwudziestą taką samą wiadomość zapisuje, no ale no co ja miałem powiedzieć, że co jest moim zainteresowaniem? No właśnie, ale to, to nie jest śmieszne z tej historii. Obok mnie siedział taki Tomek, nie? Tomek wydaje mi się, że miał jakąś chorobę głowy, nie, tak szczerze. Szczerze, Tomek, Tomek nie do końca, nie do końca wszystko chyba kumał, nie? I on miał taką babeczkę, bo tam kilka osób generalnie robiło ten wywiad, ale siedzieliśmy jeden obok drugiego jak w jakimś urzędzie czy banku, nie? No i Tomek wystrzelił, jakie ma pan hobby? A on powiedział, że siłownia i chłopcy. <laughs> Do babki, no. Ona się na niego popatrzyła. Mój rekruter się popatrzył na Tomka, nie? No, no spoko, nie? <laughs> No, powiedział, mój rekruter powiedział, że takich tu nie potrzebujemy. I kurde, tak żałowałem, że też czegoś takiego nie powiedziałem. Naprawdę, nie. O, miałem jeszcze pytanie, czy umiem angielski. Ja powiedziałem, że no tak średnio, no tak średnio, nie? <laughs> No tak średnio potrafię angielski. A, nie wiem, czy coś chyba z pływaniem było, czy potrafię pływać? Coś takiego jeszcze chyba było. Generalnie to chcieli nas zachęcić, żebyśmy wszyscy do wojska poszli. Ja nie wiem. Przysłali jakiegoś żołnierza, odpalili taki telewizor, no starszy podejrzewam w wieku moich rodziców może, nie? No i tak, wiecie, jakiś film, że w wojsku nie jest fajnie i jakiś dwóch N P C-ów serio wziął ulotki i się zapisywało tam do, do wojska, nie? Tak od razu przyszli, powiedzieli, że nie wiedzieli co to, nagle się do wojska stary zapisują po godzinie rozmowy, do wojska, dzień dobry, dobra pensja. Ja sobie myślę, ja pierdolę, oni mogą głosować, nie? No. No tak. <laughs> No. No nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem. No ja się nie zapisałem do wojska, nie? Nawet mnie nie kusiło, ale no ta... A, y, a propos badania jąder, nie? A propos to też jest... W sensie nie wiem, chyba się powinno badać jądra, ale u mnie na komisji wojskowej, dobra, to przełączę tak, było...
Jakby tam jest taka, dobra, będę grał se. Jest taka duża komisja jakby do badania zdrowia. W sensie w mojej komisji był chłop i dwie baby. Tylko że te baby to serio były baby, bo mają po siedemdziesiąt lat, nie? Tam jeden z moich kolegów się trochę obawiał, że to jak tam będą jakieś ładne pielęgniarki, to czy mu w samych gaciach, no to wiesz, no. No wiesz, wiesz, jak, wiesz jak to działa, nie? Wiesz jak to działa. Ale... <laughs> Stary, wchodzimy, tam takie siedemdziesięciopięcio-osiemdziesięcioletnie babki, ledwo chodzą. Se myślę, no spoko, nie, no spoko, no to jeden problem mniej, że tak to powiem, jeden problem mniej, chociaż jednemu to już tak, nie? Nie, tak nie było, ale... <laughs> I tam po kilku nas jakby badali, nie? Badanie jąder to wyglądało tak, tej babce to jeszcze chyba nie chciało, ta, bo, bo ja, ja jakby byłem jeden z ostatnich, nie wiem dlaczego się tak wylosowało, ale byłem jeden z ostatnich i te, i tej babce się chyba, kurde no, nadal...
Pchły, koło wody pcha, pchę, pcha do wody i ta pchła płakała, że ją tata pchła.
<laughs> Co ty piszesz? Ale blikiem to dziękuję, blikiem to szanuję.
Dominikson. Trzy złote. Nadal śmierdzisz kupką ha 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 ha, ale beka tarza się ze śmiechu twarz ze łzami radości, tarza się ze śmiechu twarz ze łzami radości.
Ja... Ja ten, ja do tej... I chyba już jej się nie chciało, chyba była po całym dniu macania jąder, już chyba jej się nie chciało moich, albo śmierdziałem, no nie wiem, i się mnie tylko zapytała, czy, czy na dole wszystko okej, nie? Ja powiedziałem, no chyba okej, nie? No i powiedziała, no to git. Generalnie tam trzeba jakoś zbadać kręgosłup i sprawność fizyczną. To kręgosłup mi babka tak zbadała. Proszę się przejść. W jedną, w drugą. Ja tak przeszedłem, lekko zgarbiony. A ona powiedziała, może pan chodzić dobrze. To myślę, no kurwa, przyszedłem tutaj, nie? Ale no dobra, spoko. Ostatnie było badanie wzroku, nie? Ostatnie było badanie wzroku. I na, i na badaniu wzroku nie mogłem bejtować, bo jak bejtowałeś, w sensie jak ktoś miał słaby wzrok, to nie przechodził tego badania, musiał iść do okulisty i jeszcze raz się stawić jakby na tej komisji. To już uznałem, że to pierdolę, że nie, że nie fejkuję. I pan mi powiedział, nie no, bardzo dobry wzrok, nie? Widać, bardzo dobry wzrok. A powiedziałem, no dzięki, dzięki, siedzę po dwanaście godzin na komputerze i gram w Pet Simulator X, nie? O, no, no, coś tam, wiesz. I, no i koniec, no i koniec. No i ka- kazali mi się ubrać. Ja się ubrałem. Ktoś tam puścił takiego bąka, że to hit był. Cała sala waliła, cała sala, bo to wszystko w jednej sali było. Całe to waliło i potem, stary, przechodziłeś jak na rozmowę o pracę, nie? Po odbiór książeczki wojskowej, bo tam się książeczkę wojskową dostaje, nie? I był, było takie biurko, mały pokój i dwie babki. No, wezwali mnie, ja sobie myślę, oho, oho, dzień dobry, karabin, za dwa dni mnie nie ma, nie? Na, za dwa dni bronię granicy. A oni powiedzieli, a, masz to, ja powiedziałem, dobra, dzięki. Nawet nie pamiętam, czy to trzeba było podpisywać. No nie sprawdzali mi jajek, pani się tylko spytała, czy jest wszystko git. Ja powiedziałem, że chyba ta.
No i co? I nie wiem, gdzie jest ta książeczka. <laughs> No naprawdę. Przecież to jest taki useless. <laughs> No, no nie wiem, no. <laughs> Co, jak będzie wojna, to ludzie mnie się będą pytali? To ludzie się mnie będą pytali ten?
Jestem już, chodzę od rana.
Chodzę od rana.
W uśmiechu rana, taki mam mood.
Blikiem?
Kolejna zmiana, ja to dżędziara, choć taka sama, to mam nowy look.
Widzowie, przywitajmy. Przywitajmy szlachtę.
Chodzę od rana.
Dzień dobry, szlachcicu.
W